Nie musisz jednak ryzykować wizerunku swojej firmy, profesjonalnego przekazu i wydawać aż 2,5 tysiąca złotych na to, żeby się nauczyć. Możesz skorzystać z naszego wieloletniego doświadczenia, bo te wszystkie rzeczy już wielokrotnie przerabialiśmy. Przede wszystkim jednak zapewniamy profesjonalny obraz, dźwięk, oświetlenie, obsługę, moderację, oprawę graficzną, a także dotarcie do odbiorców. Wyprodukować film czy wyprodukować webinar jest łatwo. Natomiast jak dotrzesz do odbiorców, jak im zakomunikujesz o tym, że robisz coś ciekawego i że mogą się z Tobą połączyć. Za mną może być wrzucone co tylko sobie życzysz. Prezentacja, zdjęcie, film. Moderator prowadzący może być w jednym rogu, w drugim rogu. Nade mną może być czat, lista odbiorców, co tylko sobie zażyczysz. Gwarantuję również, że zrobimy to taniej niż 2,5 tysiąca złotych, tak jak to zostało przedstawione wcześniej. Co więcej, jest specjalna opcja, specjalna możliwość dzwonienia na żywo do Twoich klientów, do Twoich odbiorców, albo to oni w trakcie webinaru mogą zadzwonić do Ciebie, dzięki czemu wszyscy ich usłyszą przy dobrej jakości dźwięku i przy opanowaniu wszystkich narzędzi. Zapraszamy do kontaktu z naszym działem marketingu pod adresem marketing@forumbranżowe.com lub z Twoim opiekunem ze strony Forum Branżowe.